W dzisiejszym programie opowiemy Państwu o korzyściach, jakie płyną z rolniczego handlu detalicznego i to zarówno dla drobnych producentów żywności, jak i dla konsumentów. W Polsce jest około 23 tysięcy gospodarstw, które swoje produkty żywnościowe próbują sprzedawać samodzielnie i to niemal dosłownie, w ramach swojego podwórka, na bazarkach czy tak jak tu na specjalnie wydzielonym placu przed Ministerstwem Rolnictwa. Prościej już się nie da. Jeżeli zależy nam na kupnie świeżych jaj, pomidorów czy serów, to taka forma handlu jest właśnie dla nas.
To było ważne, jest ważne, choć w przeszłości trochę inaczej ten rolniczy handel był prowadzony, ale zawsze rolnicy chcieli sprzedawać swoje produkty bezpośrednio konsumentom. Teraz te udogodnienia, te nowe zmiany, które następują w tym zakresie, prowadzą w kierunku skrócenia tego łańcucha żywnościowego od pola do stołu. Poza tym jest to możliwość osiągnięcia przez rolników dodatkowych dochodów. Szczególnie kiedy gospodarstwo jest prowadzone w małej skali, można przetworzyć pewne surowce produkcji roślinnej, ale także i produkcji zwierzęcej i w ten sposób osiągnąć dodatkowe zyski. Tym bardziej, że mamy w Polsce bardzo zróżnicowaną strukturę agrarną. Są różne doświadczenia, rozwija się agroturystyka, ale także z chęcią idziemy na różne rynki, czy w małych miejscowościach, czy w większych. Nawet przy naszym ministerstwie są wydzielone tereny, gdzie przyjeżdżają rolnicy i też mogą sprzedawać swoje produkty, a szczególnie jeszcze jeśli chodzi o rejony górskie, gdzie jest ta tradycja taka bezpośredniego kontaktu, gdzie się przyjmuje agroturystów, gdzie jest taka forma przetwarzania, aby osiągnąć dodatkowy dochód.
RHD to skracanie łańcuchów dostaw, to handel detaliczny bezpośredni, ale też budowanie więzi między rolnikiem, między odbiorcą, między klientem, między konsumentem. To też taki czynnik społeczny, który jest bardzo istotny. I tutaj warto też podkreślić, że każdy może kupić bez ograniczeń ilościowych. To jest duża wartość tego sposobu kupna i sprzedaży.
Konsumenci są z tego zadowoleni, bo mogą trochę spożywać inną żywność, mniej przetworzoną, taką bezpośrednią. Mogą na ten temat rozmawiać z rolnikami, a i także otrzymać pewne informacje o miejscu pochodzenia, sposobie produkcji, a w drugą stronę rolnicy słuchają głosu konsumentów. A więc to są korzyści dla obu stron i stąd są pewne udogodnienia, pewne poluzowania w wymogach tych takich formalnych, jeśli chodzi o cały system kontroli i tak dalej. Bo rolnicy, którzy sprzedają, oni dbają o jakość tej swojej żywności, bo wiedzą, że konsument kupuje od nich, wie od kogo kupuje i nie mogą zawieść konsumenta.
Michał Sergot z Trzemiętowa kilka lat temu postawił na rolniczy handel detaliczny. W swoim gospodarstwie ma kury nioski. Uprawia też ziemię, by w ten sposób dostarczać ptakom własną paszę.
W moim przypadku to czysty przypadek tak naprawdę. W związku z tym, że zrezygnowałem z hodowli trzody chlewnej, zastanawiałem się, jak wykorzystać budynki, które już w tej chwili są czy były. Gdzieś tam na początku to było tylko powiedzmy kilka kurek, kilku znajomych, którzy mówią, no skoro masz te jajka, no to spróbujemy, zobaczymy i tak to się pociągło. To są jakieś dodatkowe pieniążki, stały napływ jakiejś gotówki. Nie jest to aż takie pracochłonne. Myślę, że to jest świetny pomysł na dorobienie sobie jakichś ekstra jeszcze pieniążków.
Rolnik decyzji o postawieniu na rolniczy handel detaliczny nie żałuje. Co więcej, na brak klientów nie narzeka.
Zainteresowanie jest spore. Myślę, że jest coraz większe, bo ludzie szukają dobrej, zdrowej, smacznej żywności, więc myślę, że to jest świetna, dobra przyszłość dla tego typu właśnie działalności.
Piotr Urtnowski z kolei wraz z rodziną stawia na hodowlę krów mlecznych, a także produkcję masła i serów. Gospodarze mają własny sklepik, gdzie sprzedają towary.
Rolniczy handel detaliczny polega na tym, że wytwarzamy produkty we własnym gospodarstwie, gdzie przynajmniej jeden element z tego produktu musi w 100% pochodzić z tego gospodarstwa. I to jest bardzo fajne, bo jest to ten krótki łańcuch, czyli od producenta do konsumenta. Konsument ma pewność, że to, co kupuje, to jest świeże, to jest prosto od rolnika i w ten sposób budujemy markę i budujemy relacje.
Tak jak w przypadku innych rolników, również Piotr Urtnowski zauważa, że taka działalność to przyszłość. Nie jest zależny od wahań cen, sam jest producentem, sprzedawcą, zarabia więcej na własnej produkcji. Każda taka działalność to również gwarancja jakości, bo towar nie jest anonimowy.
Cały czas są nowi klienci, to zainteresowanie rośnie. Mamy zapytania też od takich osób, które zajmują się propagowaniem i sprzedażą.
Każdy gospodarz może znaleźć własny pomysł na rozwinięcie działalności w ramach rolniczego handlu detalicznego. Przydomowe hodowle, okazuje się, mogą przynosić zyski, dlatego od dawna promowana jest na przykład polska gęsina, przez lata doceniana głównie w Niemczech, ale czasy i gusta Polaków zmieniają się, a RHD daje możliwości rozwoju i dodatkowego dochodu.
80% gęsi idzie na eksport, 20% już jest w Polsce zostaje, a kilkanaście lat temu w Polsce zostawało tylko, uwaga, 3%. Mentalność się nasza zmieniła. Chcemy zdrowo się odżywiać. Dlaczego? Bo chcemy długo żyć.
W Polsce od kilku lat promowana jest idea bezpośredniej sprzedaży i rolniczego handlu detalicznego. To całkowicie legalna działalność, ale trzeba spełnić kilka warunków. Przede wszystkim trzeba zarejestrować działalność. W przypadku produkcji roślinnej sprawę rozpatrują stacje sanitarno-epidemiologiczne.
Jeżeli mamy zamiar handlować, to musimy zarejestrować naszą działalność we właściwej państwowej powiatowej stacji sanitarno-epidemiologicznej. To jest najważniejsze. Formularz poprowadzi nas, na co musimy zwrócić uwagę. Ponadto nasi specjaliści są dostępni pod numerami telefonów. Wystarczy zadzwonić, dopytać.
Inaczej jest w przypadku produkcji zwierzęcej. Tutaj formalności załatwia się u powiatowych lekarzy weterynarii.
To nie dotyczy tylko produktów mięsnych, ale także jaj, miodu, mleka, ryb czy nawet ślimaków, bo też mamy to pod nadzorem. Oczywiście muszą być spełnione pewne warunki. One dotyczą po pierwsze warunków higienicznych, czyli higienicznych warunków miejsca produkcji, sprzętu używanego do produkcji, miejsca przechowywania, transportu oraz miejsca sprzedaży. Szczególnie tu jest ważna temperatura, czyli zachowanie tak zwanego łańcucha chłodniczego na każdym etapie produkcji. Dotyczy to również zdrowia osoby, która to produkuje. Sam produkt, jak również wszystkie jego składniki muszą być z legalnych źródeł, muszą być w terminie ważności, muszą być zarejestrowane.
Taka forma działalności ma zachęcać rolników do przedsiębiorczości. W ten sposób podnosi się również rentowność, szczególnie małych i średnich gospodarstw.
Opłaca się to rolnikom, można uzyskać wyższą cenę, można zabrać tą marżę, którą często zabiera pośrednik, sklep, supermarket, może ona zostać u rolnika, a tak naprawdę wychodzi na to, że rolnik dzieli się tą marżą z klientem, bo z jednej strony więcej zostaje u rolnika, a klient też kupuje w takiej bardziej przystępnej cenie produkt. I to jest oczywiście też forma sprzedaży dla tych gospodarstw, które są w mniejszej ilości towarowe niż takie duże, które handlują z wielkimi odbiorcami. To też jest budowa dobrego wizerunku dla polskich rolników i budowania tych dobrych więzi, takich tradycyjnych więzi handlowych.
Wojszki i Ryboły to dwie podlaskie wsie, w których króluje rolniczy handel detaliczny. Od lat mieszkańcy, którzy są jednocześnie miłośnikami ogrodnictwa, sprzedają swoje warzywa na przydomowych straganach.
Cebulę, słodko cukrowa cebula.
Cebulę prosto z ogrodu Walentyny Stepaniuk ze wsi Ryboły w gminie Zabłudów. Kobieta od lat to, co wyhoduje, sprzedaje przed swoim domem.
Już można powiedzieć, że wszystko. Pomidory trochę jeszcze nie poczerwienieli, ale tak marchwa, pietruszka, kapusta, <laughs> to wszystko mamy.
Przyjechałam odwiedzić i po prostu kupiłam ziemniaczki.
A dlaczego warto kupować w takich miejscach właśnie?
No nie, no to ekologia. To nasze, bez żadnych tutaj dodatków kupujemy, wiemy co kupujemy.
Są też cukinie, buraki czy dynie. Nie brakuje także ogórków, ale tu trzeba się spieszyć.
Pomidory w folii, ogórki były w folii. Już ogórki, prawdę mówiąc, się zaczynają kończyć, bo w tym roku bardzo krótki sezon ogórkowy. A pomidory się zaczynają dopiero.
Co mamy? Ogóreczki mamy. Pierwszy gatunek, drugi gatunek, cebulka cukrowa, czosneczek, cukinia, koperek.
Dla wielu mieszkańców wsi ogrodnictwo to zarówno hobby, jak i dodatkowe źródło dochodu.
Rodzina na to pracuje. Pomagamy, mamy dwie studentki, trzeba wspomóc. Dziadkowie muszą wspomóc.
Hobby takie, że lubię po prostu to, już trochę zdrowie nie odpowiada, ale chce się.
Jesteśmy już emerytami, prawdę mówiąc, ale no jakieś źródło dochodu na pewno to jest. No przynajmniej w sezonie, o tak to powiedzmy.
Ta forma handlu jest objęta dość mocno uproszczonymi przepisami podatkowymi.
Co do zasady, osoby, które są rolnikami i na przykład przy trasie, przy własnym domu sprzedają jakieś produkty ze swojego ogródka, na przykład warzywa, to są osoby, które nie muszą posiadać kas fiskalnych i nie muszą wydawać paragonów.
Ustawa o podatku dochodowym od osób fizycznych wprowadza zwolnienie przychodów osiąganych w ramach rolniczego handlu detalicznego do wysokości 100 tysięcy złotych rocznie. Do tej kwoty nie będzie trzeba odprowadzać podatku. Kolejnym udogodnieniem jest to, że swoje produkty rolnik może oferować nie tylko osobom, które zawitały do jego gospodarstwa, potencjalny klient może mieszkać nawet na drugim końcu Polski.
Taki handel dzisiaj rolnik może prowadzić w skali całego kraju. Ten klient może przyjeżdżać z każdego miejsca. Nie musi on być tylko z okolicy. I to buduje też gospodarstwa, buduje też pozycję polskich rolników w takim handlu. To się wszystko rozwija i tutaj ci, którzy z tego korzystają, są zadowoleni. To się po prostu opłaca.
I opłaca, i smakuje, bo bardziej świeżych warzyw i owoców niż prosto od rolnika kupić się już nie da.